Hej chłopaki, jak miło was widzieć! Patrzycie sobie na nasze miasteczko? Nie? Chcecie się ścigać? Ale... To wygląda na raczej niebezpieczne. Bardzo niebezpieczne. Okej, skoro jesteście tacy odważni, powodzenia! Gotowi? Do biegu? Start! Marty, nie rób tak! To nie jest fair! Mo, zaraz zrobisz sobie krzywdę! Marty, przestań go spychać! Nie bądź taki złośliwy! Marty, uważaj! O mój Boże! Mówiłem wam, że będzie to niebezpieczne. Marty, chyba jeszcze za wcześnie, żeby celebrować zwycięstwo. O właśnie. Jesteś cały? Wyglądasz na nieźle poobijanego. Nie ruszaj się, musimy sprowadzić pomoc. Mo, musisz sprowadzić pomoc. Maverick na pewno będzie wiedział, co robić. Hej, Maverick, wyglądasz zupełnie jak pirat. Na co tam się patrzysz?
O? Hmm?
Tak, muszę się z tobą zgodzić. Ten widok jest przepiękny. Maverick, musisz zjechać na dół. Chyba ktoś cię wzywa. Maverick, chyba wiesz, co robić, co?
Mm. Hmm.
Cześć, Miranda. A ty co porabiasz?
Ma? Me?
Malujesz domki w naszym mieście?
Yoo-hoo! Ma? Oh.
Posłuchaj, Marty i Mo ścigali się w górach i Marty miał wypadek.
Mhm.
Obawiam się, że zrobił sobie krzywdę. Czy mogłabyś go uleczyć, Miranda?
Me.
Dziękujemy ci. A teraz jedźmy na tą górę.
Hmm.
A co powiecie na małą wspinaczkę?
Oh. Ah. Ma. Ma. Oh.
Miranda? Miranda? Gdzie ona się podziała?
Oh.
Maverick? Może powinniśmy trochę odpocząć?
Aha.
Dobrze, oby tylko nie za długo. Marty potrzebuje naszej pomocy.
Ho. Hmm?
Okej, ruszamy dalej w drogę. Już dobrze, Marty. Trzymaj się. Nadjeżdża Maverick i Miranda.
Ma? Me?
Maverick, a czy zabrałeś ze sobą ten specjalny spray do naprawy? Wydaje mi się, że włożyłeś ją do bagażnika Mirandy. Marty, zamknij oczy. Maverick zaraz użyje spraya. Mam nadzieję, że to załagodzi ten ból i wyprostuje twoją blachę. Faktycznie to działa! Marty, wyglądasz, jakbyś miał gorączkę. Miranda, czy możesz coś poradzić? Doskonale, Miranda. Marty, jak się teraz czujesz? Uff, co za ulga!
Oh. Oh.
O, to świetny pomysł, Miranda. Dziękujemy. Okej, chłopaki, gotowi na drugą rundę? Start! Hej, chłopaki. Straszne to miejsce do kampowania wybraliście. Marty i Mia rzucili wam wyzwanie, że nie dacie rady spędzić tutaj jednej nocy? To faktycznie będzie wyzwanie. W ogóle się nie boicie?
Twierdzisz, że Milo się boi, a ty nie? W takim razie wygraną macie już w garści. A co to było? Słyszeliście to?
Anbo bibi.
Cokolwiek to było, uciekło. A może powinniśmy zawiadomić Mavericka, co?
Lili mali babo.
Ależ to był skok!
Oh. Ha.
Wybacz, że przeszkadzamy, ale Mo, Milo i Mitch potrzebują twojej pomocy. To właśnie oni dzwonią.
Ba da ba.
Mike, Maverick chce, żebyś pomógł mu złapać ducha w lesie.
Ha.
Chłopaki, Maverick i Mike są tu, żeby wam pomóc.
Hey.
To pewnie tylko wiatr. Widzieliście to?
Co? To chyba jakieś zwidy. Masz rację, Maverick. Musi być jakieś wyjaśnienie tego zjawiska.
Ba ba ba.
A czego teraz szukacie?
Ba da ba.
Myślicie, że ktoś tutaj stroi sobie żarty?
Ha.
Zobaczcie, to Mia!
Bagu.
Whoa.
Oh.
Mia, muszę przyznać, że udało ci się wszystkich nabrać.
Ha ha.
Mia, na pewno przyleciałaś tutaj sama? A więc, co to było? To tylko Marty!
Ha ha.
Nauczyliśmy się dzisiaj ważnej lekcji. Kiedy zrobi się komuś żart, trzeba się do niego przyznać.
Ha ha.
Kolejna zagadka rozwiązana! Dziękujemy wam za pomoc, przyjaciele. Do zobaczenia następnym razem!
Oh.
Ha.